Shopkins. Zestaw z, z sezonu siódmego. Join the Party. Princess Party Collection. Jakaś, jakaś kolekcja, tak, księżniczek, imprezki księżniczek. Tak to wygląda i co my tutaj y, widzimy? Tak wyglądają Shopkinsy. To, to jest coś na wzór Moji Popsów. No i oglądamy, jak, jak to wygląda. Dzięki. Tu trzeba tak rozerwać, bo nie da się inaczej. E, i, i wyciągamy. O, właśnie. Dało radę, dało radę. No, może od instrukcji zacznę. Nie wiem, co jest instrukcja, co to jest?
Katalog.
E, wedding party, tak. Co na, co na imprezę ślubną, co na wesele nam potrzeba. Dobra. E, I tak. To jest plastik czy guma? Tak, plastik, ale taki trochę gumę, twardą gumę.
No.
Nawet nie, nie, guma taka, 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 coś, taka, taka guma. E, twarda guma, mam wrażenie. E, a tutaj pl-, e, plastikowe elementy. Tak, taka toaletka, ten buduar, czy jak, jak zwał, tak zwał. I teraz trzeba powyciągać te maluchy. Maluchy są mocno pozaczepiane.
O to nie.
Taki malec. One mają buźki wyciągane, czy nie?
Nie, one właśnie nie.
One nie mają. Bo MojiPopsy miały buźki, a te mają przyklejane chyba. To jest naklejka chyba, nie?
No.
Tak mi się wydaje. Tak. Aha, y, mogą, mogą na siebie włazić też? Tak, mogą. I to są, to jest już są gumowe. To są gumowe. Pokaż tego malucha. Taki. Też mają jakieś tam swoje minki, takie różne, ale podobne chyba do siebie. No tak, usta jednakowe. Oczka, oczka w miarę podobne, tylko te, te kształty są różne. Ten jest taki.
Tak. Czy on tu się łączy jakoś z tym? Można jednego na drugiego na siłę dać. Mm, butek. Taki jak od księżniczki. Co teraz? Co to jest?
Różdżka.
Różdżka. Dobra. Co tam mamy kolejne? Nie wiem, co to jest. Takie coś. Jakiś król jakby w koronie. To jest jakiś ich szef.
I torebka.
I, i torebeczka. Są wszystkie miniaturki już, tak? Z tego? Dobra. No to po kolei lecimy. To są Shopkinsy. Takie kopie MojiPopsów, tylko bez, bez zmienianych płytek twarzowych, tych bez buziek, tak? Podwójnych. Tak to wygląda. Takie, takie cosik. O, Shopkins. Dzięki.